trzydziesty pierwszy marzec dwa tysiące siedemnasty rok. W dalszym ciągu, no, godzina gdzieś około trzynastej trzydzieści. W dalszym ciągu prowadzone są opryski, mimo że niebo jest jedna mgła. Jedna mgła od oprysków od rana. Dalej opryskują. Słońce w ogóle prawie tylko tyle poświata. Także dają od samego rana, trują nas. Zero reakcji kogokolwiek. Niby jasno, ale słońca nie użyczymy, nie użyjemy. Smuga za smugą. Jakbyśmy oglądali świat przez matową folię.